End of Year Book Tag, czyli taki filmik, można powiedzieć, z pytaniami, odpowiedziami, tagami, który oryginalnie został wymyślony przez zagraniczną booktuberkę Destiny Sidwell i tam też możecie sobie jakby obejrzeć, jak to wyglądało jako zapoczątkowanie fali trendu. Natomiast ja postanowiłam sobie przetłumaczyć wszystkie te tagi, a przynajmniej większość, większość tych, na które mam ochotę odpowiedzieć, i stworzyć swój własny End of Year Book Tag. Także zapraszam Was serdecznie na ten filmik, w którym odpowiem między innymi na takie pytania jak: jakie było największe książkowe rozczarowanie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jakie były moje ulubione książkowe pary, jakie książki moim zdaniem są overhyped, jakie są niedoceniane i tak dalej. I z tego miejsca chciałabym Was też bardzo serdecznie zaprosić do tego, żebyście zostawili jakąś reakcję po sobie. Może suba, jeśli zasługuje Waszym zdaniem, może łapkę w górę, a może jakiś komentarz, w którym odpowiecie na jeden z tagów, który będzie przedstawiony w tym filmiku. A w opisie też umieszczę Wam spis wszystkich tagów, które w tym filmiku będą wymienione. Zapraszam! I zaczynamy z grubej rury, bo pierwszym tagiem będzie największe książkowe rozczarowanie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I tutaj muszę Wam też powiedzieć, że narzuciłam sobie kilka zasad, więc staram się nie powtarzać książek w żadnym z tagów. Jeśli już raz wykorzystam książkę, to później staram się jej nie wymieniać. I postaram się też na pewno maksymalnie skracać odpowiedzi, żeby nie wymieniać <laughs> dziesięciu książek na przykład do jednego tagu. Tak więc wracając, moim największym rozczarowaniem jest chyba Czwarte skrzydło. Miałam nadzieję na taką wspaniałą książkę fantasy. Miałam nadzieję na przygodę, miałam nadzieję na niebywale dobrze rozpisaną historię miłosną, na wspaniale zbudowany świat magiczny. Ja dałam tej książce chyba trzy przecinek dwadzieścia pięć gwiazdki. Z tego, co mi się wydaje, to był w ogóle debiut autorki w gatunku fantasy. I szczerze odczuwam to tak, jakby pani Rebecca Yarros wzięła wszystkie najpopularniejsze i najbardziej hypowane wątki różnych bardzo znanych książek, takich, które już mają swoje uplasowane miejsca, są ulubieńcami większości osób, które czytają fantastykę, pozlepiała wszystkie te wątki i stworzyła książkę, którą nazwała Czwarte skrzydło. Nic tam nie było innowacyjne, wątek miłosny był taki trochę mech, nic tam nie było czymś nowym. Wszystko to już było i wręcz mam wrażenie, że mogłabym dokładnie wskazać palcem, skąd niektóre wątki były brane. Oczywiście pamiętajmy również, yy, proszę, że to wszystko jest moją opinią i moim odczuciem. Jeśli dla Ciebie Czwarte skrzydło było najlepszą książką roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to nadal może nią być. Każdy z nas jest innym readerem, każdy z nas inaczej czyta, każdy z nas docenia co innego w książkach i trzeba po prostu brać to na klatę. Ten filmik dotyczy tylko i wyłącznie mojego gustu książkowego i tego, jakie były moje odczucia. Pamiętajmy więc o tym i bądźmy dla siebie mili. Drugi tag, czyli książka, po której absolutnie nie spodziewałam się, że będzie tak dobra. I tutaj muszę wymienić Okno skąpane w mroku. To była kolejna książka, która przez chwilę miała taki swój wielki boom na BookToku i obawiałam się, że będzie podobnie jak z Czwartym Skrzydłem. E, otóż Okno skąpane w mroku zdecydowanie nie było tak szeroko omawiane jak Czwarte Skrzydło, ale gdzieś tam u osób, które ja śledziłam i które ja lubię, e, były, było wymieniane, e, było czytane i widziałam to i czekałam na to Okno skąpane w mroku z nadzieją, że to będzie coś wyjątkowego, ale jednak byłam przekonana, że będę rozczarowana i że to będzie kolejna głupiutka książka, w której nie ma nic fajnego i która totalnie do mnie nie trafia. Jak mi miło, że tak pozytywnie się rozczarowałam. Ta książka, jak już wiecie z moich podsumowań czytelniczych, z vlogów, to jest po prostu moja nowa religia. Nie mogę doczekać się drugiego tomu, który ma wyjść już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, z tego co mi się wydaje. I to będzie dylogia. Jest to moim zdaniem książka wyjątkowa. Ma bardzo ciekawy system magiczny, bardzo ciekawą historię i to wszystko jest opowiedziane w nieco inny sposób. Jasne, pewnie też czerpię sporo inspiracji z innych książek, ale podoba mi się to, że w tej książce magia ma swoją cenę. Korzystanie z magii ma swoją cenę. Podoba mi się to, że magia jest związana z jakimiś przedmiotami, a nie stricte z daną osobą. Podoba mi się to, że gdzieś tam stopniowo postępuje taki rozkład, można powiedzieć, całego świata. To wszystko razem zebrane, plus wątek romantyczny, w którym jest slow burn, to wszystko gra, klika i totalnie przypadło mi do gustu. Dodatkowo uważam, że styl pisania w tej książce jest wyjątkowo... Ile razy już powiedziałam wyjątkowo, mówiąc o tej książce? To jest pytanie. Bardzo do mnie trafiał. Uważam, że była bardzo dobrze napisana i ten styl naprawdę, naprawdę był dobry. Chociaż nie to, żebym była jakąś znawczynią oczywiście, ale to są moje odczucia, tak jak już mówiłam. Trzeci tag, czyli książka, która moim zdaniem była przehajpowana. No i gdybym powtarzała tytuły książek, to tutaj pewnie znowu wymieniłabym <laughs> Czwarte Skrzydło, ale o nim już trochę pogadaliśmy. Ale tak szczerze, to w tym roku przeczytałam sporo książek, które uważam, że były przehajpowane. Myślę, że tutaj dużą rolę właśnie w tym zjawisku u mnie miało to, że w tym roku zaczęłam aktywnie działać na BookToku i sama dodawać swoje materiały, więc też więcej treści konsumowałam związanych takich właśnie z książkami popularnymi. Więcej po takie książki sięgałam, w związku z czym miałam szansę przekonać się na własnej skórze, czy ta książka jest dla mnie okej, czy troszeczkę nie za bardzo rozumiem jej fenomen. Te książki, które wymienię, mam nadzieję, że nikogo nie urażę i nikt nie będzie zły ani smutny. Otóż dla mnie przehajpowane były na przykład między innymi Małe Życie, siedem dni w czerwcu, Magnolia Parks. I to jest takie top trzy, jak zerknęłam sobie w cały spis moich książek, jeśli miałabym wybrać te, które są przehajpowane, a po które sięgnęłam, ponieważ słyszałam, że każdy, każdy o nich mówi. Jeśli chodzi o Magnolia Parks swoją drogą, to nawet nagrałam o tej książce raz pięciominutowego TikToka, którego montowałam jakieś cztery godziny, bo tak wiele negatywnych emocji we mnie wzbudziła ta książka. Dałam jej pół gwiazdki. Pół gwiazdki. Nigdy nie dałam książce mniej niż jedną gwiazdkę i w ogóle rzadko daję książkom jedną gwiazdkę. Małe Życie z kolei to jest taka ciekawa bardzo książka, bo ona jest bardzo wspaniale napisana, jeśli chodzi o język, moim zdaniem. Natomiast moim zdaniem też ta książka absolutnie nie ma sensu. Ta książka nie dała mi żadnej wartości, natomiast to, co ta książka daje, to bezbrzeżny smutek w celu tego, żeby być smutnym. Ten, ta książka nie ma innego celu. Ona jest smutna po to, żeby być smutną. I tyle. Nic więcej. Bardzo jakoś tak czułam, że ta książka jest napisana przez kogoś, kto jakoś tak nieempatycznie podchodzi do pewnych tematów, przez kogoś, kto chyba chciał właśnie wywołać takie emocje i tylko ten smutek, który później w żaden sposób też nie był zaopiekowany. I obejrzałam też później kilka wywiadów z autorką tej książki i utwierdziłam się w tym przekonaniu w stu procentach. Tak więc tak, Małe Życie uważam, że jest przehajpowane i że rozumiem, że wiele osób może uważać, że to jest ich książka życia, ale dla mnie nie. Natomiast siedem dni w czerwcu to jest romans. To jest romans, który był kreślony przez wiele osób, które obserwowałam, jako jeden z najlepszych, jakie przeczytali w życiu. Więc z zainteresowaniem sięgnęłam po tę książkę, bo ja generalnie raczej nie jestem dziewczyną, która bardzo często czyta książki romantyczne. Ja raczej wolę fantasy, raczej wolę thrillery. Głównie aktualnie czytam fantasy, bo po prostu jakoś tak na innych płaszczyznach się trochę wypaliłam. Więc stwierdziłam, że no muszę zobaczyć, o czym jest ta książka, no bo skoro to jest najlepszy romans wszechczasów, no to why not? No i Come on. Jakby oni poznali się jako nastolatkowie i znali się siedem dni, siedem dni, gdzie stosowali przeróżne używki i byli właściwie nieprzytomni cały czas. Przez to, że te siedem dni się znali i później zostali rozdzieleni, nie mogli jakby o sobie zapomnieć przez całe życie dorosłe i później się połączyli i to była ta wielka miłość. A spotkali się i jedyne co zrobili to wiecie co, w publicznym miejscu? No nie wiem, jakiś taki bullshit to był. Totalnie nie uwierzyłam w tę historię, w ogóle mnie ona nie wciągnęła. Ja też nie lubię książek, w których jest taki motyw miłości od pierwszego wejrzenia, bo na to to trzeba sobie zapracować, a nie poznać jakiegoś ziomeczka w wieku, nie wiem, szesnastu czy siedemnastu lat, czy ile ona tam miała, jak go poznała, wziąć z nim parę rzeczy, które są niedozwolone i myśleć jakby, że co, że później my będziemy o tym typie myśleć już całe życie i będziemy go tak kochać, że sobie życia nie ułożymy? No way, please. Czwarty tag, czyli ulubiona para książkowa i oh, so hard to choose! Nie ma szans, żeby wybrać jedną parę książkową. Generalnie yy, ja głównie hmm, skupiłabym się tutaj na romantasy. Natomiast tak, Rhysand i Feyre zdecydowanie mają bardzo wysokie miejsce w moim serduszku. Para, która powstaje w Szklanym Tronie, ale nie będę mówiła tutaj imion konkretnych, dlatego że wydaje mi się, że jak je powiem, to ja mogę trochę zaspoilerować osobom, które jeszcze nie przeczytały Szklanego Tronu. W każdym razie w Szklanym Tronie jest dużo fajnych par. <laughs> Naprawdę dużo fajnych par. Następnie, bardziej z takich książek może słodko pierdzących, to ostatnio przeczytałam dwie, które o dziwo okazały się, że są tej samej autorki. To jest When in Rome oraz Practice Makes Perfect. I to są takie przykłady związków, które nie są toksyczne i są naprawdę słodko przedstawione i uważam, że mogą sobie je czytać osoby, które są też młodsze. I tu mamy Amelię i Noaha, Noaha, Noah? Am- Amelię i No... <laughs> Amelię i Noah e, oraz e, Willa z Annie. Bardzo fajne dwie pary, bardzo fajna dynamika pomiędzy nimi. To są takie słodziusieńkie romanse, które po prostu nie wymagają żadnych komórek mózgowych do tego, aby je przetwarzać. Ja słuchałam sobie ich w audiobooku, robiąc cardio. Cudownie się bawiłam. Polecam. Bardzo lubię te pary, bo jakoś tak taki promyczek nadziei we mnie wyzwoliły. Pięć. Ulubiony główny bohater. Mm, I tutaj, o ile miałam nie powtarzać książek, to wydaje mi się, że e, mówienie o głównych bohaterach książkowych, którzy się powtarzają, nie ma tutaj problemu.
I tutaj będzie ta badassowa typowo główna bohaterka ze Szklanego Tronu i w ogóle bohaterowie ze Szklanego Tronu. Uważam, że ich można uznać w większości później, jak już się robi bardzo dużo punktów widzenia, z których poznajemy historię, to ich wszystkich można uznać za głównych bohaterów i ich wszystkich kocham, bo wszyscy są naprawdę absolutnie wspaniali. Manon wskoczyła na wysokie miejsce w moim serduszku. Także tak, bohaterowie ze Szklanego Tronu moim zdaniem no. Szósty tag, czyli książka, która mnie zaskoczyła. I teraz tak, generalnie myślę, że sporo książek mogłoby mnie zaskoczyć. Na przykład zaskoczyło mnie zakończenie e, Pomocy domowej Fridy McFadden, mm, ponieważ ono było takie catchy trochę. E, natomiast y, wybieram Dom nad Błękitnym Morzem, jeśli chodzi o to, dlaczego mnie ta książka zaskoczyła. To jest z tym taka historia związana, że ja czytałam tę książkę w ogóle w pierwszym vlogu na tym kanale, który powstał i była tyle od porzucenia tej książki, bo bardzo jakoś tak niezręcznie mi się to czytało, ten styl jakoś do mnie w ogóle nie przemawiał i stwierdziłam, że nie ma sensu się męczyć. I dosłownie pięć minut później, kiedy dałam szansę, nie wiem, pięciu stronom do końca rozdziału, tak wsiąkłam, że przeczytałam resztę książki do końca dnia i dałam jej dosłownie pięć, nie no nie pięć, ale cztery i pół gwiazdki. I było w tej książce bardzo dużo takich wątków, cytatów, które mnie poruszyły. To była książka taka właśnie też fantasy, książka o takim sierocińcu z wyjątkowymi dziećmi, z wyjątkowymi mocami. Jeśli chcecie w ogóle poznać tam moje myśli, no to zapraszam do tego vloga. Ja tam dużo o tej książce mówiłam. Naprawdę bardzo mnie zaskoczyła ta książka. Siódmy tag, czyli nowy ulubiony autor odkryty w tym roku. No i tutaj easily first place goes to Sarah J. Maas. Po raz pierwszy w tym roku przeczytałam jej książki. Zaczęłam od e, Dworu Cierni i Róż, przeczytałam całą tą serię. No i teraz czytam Szklany Tron. Myślę, że dokończę w styczniu, lutym Szklany Tron. Zamierzam się wziąć za Księżycowe Miasto, no a później to już będziemy czekać na bieżąco na powstające tomy od tej autorki. Osiem, czyli najdłuższa książka, jaką przeczytałam. Niestety ja mega rzadko w ogóle zapisuję sobie ilość stron w książkach, które przeczytałam, więc tak na oko tylko mogę stwierdzić, która z nich być może była <laughs> najdłuższa. Ale wydaje mi się, że to mogło być Babel. Ono chyba miało grubo ponad dziewięćset stron i każda strona tej książki była boleśnie długa. I moją udrękę możecie zobaczyć w mm, we vlogu, w którym czytam książki Dark Academia. Tak, bo każdą z tych stron boleśnie długo czytałam. Bardzo, bardzo długa ta książka była. Aha, i w ogóle wydaje mi się, że jest różnica pomiędzy ilością stron na czytniku, a ilością stron ogólnie, jaka jest w książkach papierowych. Może się mylę, ale tak mi się zdaje, więc na czytniku ta książka miała tyle stron, a ile ona ma w formie papierowej, nie wiem, ale też wydaje się, że jest gruba. A jeśli nie to, to być może Imperium Burz, Sary J. Maas. Generalnie przeczytałam kilka książek w tym roku, które miały dziewięćset plus stron, więc któraś z nich pewnie była najdłuższa. Najkrótsza książka, jaką przeczytałam, to wydaje mi się, że to będą Nocne godziny Marty Bijan, bo ona miała chyba mniej niż trzysta stron ta książka. dziesięć, ulubiona okładka. I też tutaj kolejna taka uwaga, ja aż tak mocno na okładki nie patrzę, to znaczy wiadomo, doceniam piękno okładek i tak dalej. Natomiast ja nie kupuję zbyt wielu książek, bo większość książek czytam w formie po prostu elektronicznej na czytniku. I też teraz, po tym jak się przeprowadzę niedługo, totalnie nie będę miała miejsca na nowe książki, więc jeszcze bardziej będę musiała okroić te zakupy książkowe. Ale wiadomo, wiem jakby jak wyglądają książki, natomiast z takich, które ja zakupiłam, no to bardzo doceniam kunszt i piękno książki Belladonna. Jedenasty tag, książka, o której nie mogłam przestać myśleć i to musi należeć do książki A jeśli jesteśmy złoczyńcami. To kolejna z książek, które przeczytałam w ramach mojego maratonu um, Dark Academia i oh my god, to była ta książka, która sprawiła, że miałam wypieki, moje serce waliło i po prostu nie mogłam, nie mogłam przestać o niej myśleć, nie mogłam się od niej oderwać. Książka mocno inspirowana Szekspirem. Książka osadzona w Akademii Sztuk Pięknych. Znowu grupka przyjaciół, znowu zbrodnia, znowu wyrzuty sumienia, znowu stopniowe takie niszczenie psychiki głównych bohaterów. Nie wiem, po prostu za każdym razem jak czytam coś tak dobrego, nie mogę, nie mogę, no po prostu ta książka będzie ze mną na pewno przez długi czas i za rok myślę, że będę robiła reread, reread tej książki, bo warto. Jeśli nie czytaliście, to ja polecam. Wiem, że opinie są różne, nie każdemu ta książka przypadnie do gustu, ale mi przypadła bardzo i bardzo polecam ją przeczytać. dwanaście, czyli mm, mm, niepopularna książka, którą pokochałam. Tu będzie książka, o której nigdy nie słyszałam na żadnym z book mediów tak naprawdę, oprócz chyba Bookstagrama, czyli Tam, gdzie słońce złoci liście. I to jest y, książka tej samej autorki, która zachwyciła mnie już wcześniej, jedną ze swoich książek, czyli Tam, gdzie las spotyka się z niebem, z tym, że Tam, gdzie słońce złoci liście, moim zdaniem jest jeszcze lepsza. I to jest literatura piękna, ale Tam jest coś magicznego, mimo że nie ma magii jako takiej. To odczuwa się taki magiczny, ale w taki też trochę mroczny sposób klimat. To jest taka książka opowiadająca o wybaczaniu, o wybaczaniu innym, samemu sobie, ale też o żałobie, o stracie, o godzeniu się z pewnymi rzeczami, o takim motywie found family, odszukiwaniu też trochę siebie w życiu i, i godzeniu pewnych kwestii. To jest taka historia, która trochę na początku jest dziwna, a później coraz bardziej nabiera rozpędu. Poznajemy tam na samym początku matkę, która po prostu będąc matką, która jest zmęczona mając dwójkę małych dzieci, niestety, ale zostawia nosidełko z dzieckiem na parkingu i kilkadziesiąt sekund później, jak po to nosidełko wraca, okazuje się, że dziecka już nie ma. I tu zaczyna się cała historia, która zaprowadzi Was w takie miejsca, których przysięgam Wam, że się nie spodziewacie. Jeśli chcecie i lubicie tego typu książki czytać, to polecam, bo to jest jedna z najpiękniejszych książek, jakie przeczytałam tego roku. Zapisałam sobie przy niej, że daję jej sześć gwiazdek z wykrzyknikami i nadal pamiętam, jak magicznie czułam się czytając ją. Jeśli chodzi o trzynasty tag, ja tutaj patrzę sobie, bo zrobiłam sobie notatki, nie myślcie sobie, że ja to wszystko z głowy mówię, bo pewnie bym się pogubiła. Najwyżej i najniżej oceniane książki roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i najniżej oceniłam, tak jak już mówiłam, Magnolia Parks, bo dałam jej pół gwiazdki. A tuż po niej, z tego co pamiętam, to była książka Scared, która była drugą po Hooked. I to jest taki dark romance, ale był tak absolutnie w ogóle zero zaangażowania czułam, był tak beznadziejny, że ziewałam dosłownie. Ani to fabuły ciekawej nie miało, ani ten dark romance nie był wcale dark, ani wcale romans, także ugh. A najwyżej, no to ja wielu książkom dałam pięć gwiazdek, o wielu tutaj już mówiłam. I myślę, że nie będę wymieniać żadnej jednej konkretnej, bo też film z ulubieńcami roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego pojawi się na kanale, więc wyczekujcie. Piętnasty tag, czyli jakie są moje refleksje odnośnie celów czytelniczych roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Moim celem na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci było przeczytanie stu dwudziestu książek i tak szczerze nie wierzyłam totalnie, że w ogóle tyle przeczytam. Ja w ogóle nigdy nie liczyłam, ile książek czytam, ale w tym roku jakoś stwierdziłam, a zobaczymy, zobaczymy, ile tego jest. No i a tak szczerze, to, to było całkiem proste, bo aktualnie mam na liczniku sto siedemdziesiąt książek, a jest który? dwudziesty, no to może przeczytam jeszcze z dwie. Więc w sumie to było całkiem łatwo, mimo że czytałam bardzo wiele bardzo długich książek, tak mi się wydaje. I mimo że bardzo, bardzo, bardzo dużo książek w tym roku porzuciłam, bo ja myślę, że ze spokojnie z trzydzieści D N F-ów by się znalazło w tym roku. Mam też wrażenie, że jak osiągnęłam ten cel stu dwudziestu książek, to jakoś tak trochę zwolniłam I trochę inaczej wybierałam książki, które czytałam. Nie wiem, może to tylko jakieś takie złudzenie, ale jakieś takie mam przemyślenia teraz. Jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, to zastanawiam się, czy jakby, bo ten cel sto dwudziestu książek jest dla mnie zdecydowanie osiągalny. Więc w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym albo w ogóle nie ustawię sobie żadnego celu i zobaczę, czy to coś zmieni i ile będę czytać, albo jakiś taki mega szalony i ustawię sobie dwieście książek. Nie wiem, tak szczerze, ale jestem ciekawa chyba bardziej, ile książek przeczytam, jeśli nie będę miała żadnego takiego, wiecie, bata nad głową. I jeszcze ostatni tag, czyli już szesnasty, na czym chciałabym się najbardziej skupić w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jeśli chodzi o moje takie książkowe różnego rodzaju przygody. No więc przede wszystkim ja bym chciała bardzo wiele książek nadrobić, których do tej pory nie było mi dane przeczytać i które gdzieś tam pomijałam. I mam tu na myśli wiele klasyków, chociażby na przykład Frankenstein, który jest na mojej liście już bardzo długo i jeszcze go nie przeczytałam, czy Bracia Karamazow, których też jeszcze nie przeczytałam. Więc bardziej w tę stronę starszych książek, które uważam, że dobrze by było przeczytać, bo chciałabym je przeczytać, a nie, że trzeba. Też chciałabym nadrobić wszystkie te dobre serie fantasy, które wiem, że są wymieniane przez wiele osób, a których nie udało mi się przeczytać ani w moim nastoletnim życiu, ani do teraz, do tych dwudziestu pięciu lat, które posiadam na karku. Chciałabym chyba nadrobić te wszystkie serie, żeby też mieć porównania do później tych innych, tych nowych, które powstają. Na pewno chciałabym przeczytać resztę książek z tego uniwersum Cassandry Clare, bo jako nastolatka przeczytałam tylko Miasto Kości i całą tą resztę Darów Anioła, czy jak się nazywa ta, ksią-, ta, ta seria książek. Natomiast wiem, że tych książek jest tam mnóstwo. No i nadal, e, niezdobytym szczytem jest Brandon Sanderson, więc być może w przyszłym roku też coś od niego wskoczy. No a tak poza tym to będę czytać to, na co mam nastrój, będę na bieżąco sprawdzać, jakie nowości wychodzą. E, czekam na kilka świeżynek, bardzo nie mogę się doczekać Powerless, bardzo nie mogę doczekać się Divine Rivals. Dużo takich, y, książek będzie, któ-, o których już słyszałam, które wiem, że odniosły sukces za granicą, więc na pewno będę też po nie na bieżąco sięgać. Tak, a tak poza tym, tak jak mówiłam, będę czytać to, na co mam nastrój, no bo tak jak mówiłam zawsze, ja jestem mood readerem. No i to by było wszystko w tym end of year book tag. Em, Będę bardzo ciekawa Waszych spostrzeżeń w komentarzach i będę na nie na pewno czekać, a my słyszymy się już niedługo w nowym odcinku na moim kanale. Cześć!